Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia piętnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Po tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt osiem Rozporządzenie Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi punkt pierwszy z dnia czternastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie stawek przejściowego wsparcia krajowego za dwa tysiące dwudziesty piąty roku. Na podstawie artykułu czterdzieści dziewięć ustawy jeden ustawy z dnia ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o planie strategicznym dla wspólnej polityki rolnej na lata myślnik Dziennik Ustaw z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Pozycja tysiąc siedemset czterdzieści jeden oraz dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pozycja punkt pierwszy zarządza się, co następuje, paragraf punkt pierwszy stawka przejściowego wsparcia krajowego wymienionego w artykułu dwadzieścia punkt dwa ustawy z dnia ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku o planie strategicznym dla wspólnej polityki rolnej na lata myślnik za dwa tysiące dwudziesty piąty roku. Wynosi w przypadku punkt pierwszy uzupełniający płatności podstawowej myślnik z na hektar powierzchni obszaru zatwierdzonego do tej płatności, punkt drugi płatności niezwiązanej do tytoniu myślnik z na kilogram tytoniu jasnego z grupy odmian Virginia oraz na kilogram tytoniu jasnego odmian typu burle, tytoniu ciemnego suszonego powietrzem oraz tytoniu ciemnego suszonego powietrzem z możliwością dosuszenia i wędzenia. Paragraf punkt drugi rozporządzenie wchodzi w życie z dniem szesnastego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi Skrajewski punkt pierwszy Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi kieruje działem administracji rządowej myślnik rozwoju wsi. Na podstawie paragraf jeden ustawy dwa punkt dwa rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi Dziennik Ustaw Pozycja.